Nasz gość dziś to pani doktor Kamila Padlewska. Trzeba przypomnieć, kilka razy w ciągu minionych 5 lat pani doktor była naszym gościem, a jest autorką kilku książek, z których dwie mamy tu z sobą: Medycyna estetyczna i kosmetologia i Kosmetologia ciała. Obie pozycje, jak słychać, związane z kosmetologią, obie związane z chirurgią plastyczną. Pani doktor jest lekarzem, absolwentem Uniwersytetu Medycznego w Warszawie, specjalizacja drugiego i pierwszego stopnia z dermatologii i wenerologii, specjalistka w zabiegach dermatologii estetycznej i laserowej, praktyka w USA, w San Diego, w Kairze, no mnóstwo różnych dziedzin zainteresowań. Z tego co wiem, jest pani też właśnie chirurgiem plastycznym.
Dzień dobry. Nie, lekarzem dermatologiem i lekarzem medycyny estetycznej. Nie zajmuję się chirurgią plastyczną, bo to już chirurdzy się zajmują.
Ale mam do pani ogromną prośbę, bo wiele osób z pani specjalizacji, w tym i specjalizacji z plastyki chirurgicznej, czy też chirurgii plastycznej, używa bardzo wielu różnych sformułowań, bardzo wielu różnych pojęć, które są w obiegu. A ja już kilka razy rozmawiałem z naszymi słuchaczami, zresztą sam też zastanawiam się wielokrotnie, co oznaczają na przykład no, takie hasło jak algi. No wiemy, że to roślina, wiemy, że jest stosowana w spa. Ostatnio zapytała mnie pani, co to tak właściwie naprawdę ma dać?
Tak. Algi to bardziej są takie produkty roślinne, które są stosowane w kosmetologii. One potrafią być w różny sposób stosowane. Mogą być maseczki z alg, mogą być okłady na ciało z alg. To są rośliny, które są bogate w różne mikroelementy i to jest jak gdyby ich takie główne działanie, czyli prawidłowe na skórę, ale oczywiście to są tylko produkty, które są stosowane z zewnątrz i to zależy, jaki jest z alg zabieg robiony, prawda?
No właśnie, bo różne zabiegi z tymi algami, z użyciem tych alg są stosowane, a bardzo często osoby robiące te zabiegi nie potrafią wytłumaczyć, czy na przykład algi mogą zaszkodzić na nadciśnienie.
To konkretnie do każdego zabiegu musi być cała lista wskazań, przeciwwskazań, prawda? Bo jeżeli na przykład mamy zabieg z algami, ale który też obejmuje elementy ciepła, czyli rozgrzewające, no to w tym momencie już może być osoba z nadciśnieniem no nie do końca szczęśliwa po takim zabiegu, prawda? Bo to nie będzie zabieg dla niej wskazany, więc Nie można tego uogólnić, że algi i hasło algi, konkretne wskazania, przeciwwskazania, to muszą być związane z zabiegami, w których są stosowane algi.
No dobrze, algi, a rogowacenie mieszkowe?
Bardzo częsta przypadłość. Bardzo dużo osób ma takie rogowacenie przymieszkowe. Ono zwykle występuje na ramionach, udach. To jest choroba skóry, ale no można powiedzieć, że to jest defekt estetyczny bardziej, dlatego że to nie wpływa na organizm, to nie wpływa na zdrowie, samopoczucie, tylko jest to no, uciążliwe estetycznie, prawda? Bo to tworzą się takie grudki, zwykle właśnie to, tak jak wspominałam, na ramionach, udach, które są no, defektem estetycznym i bywają takie czerwone.
Dają się usuwać?
I tak, ale to trzeba regularnie stosować peelingi, złuszczania w postaci różnych kremów. Na przykład na ciało można stosować szorstką rękawicę codziennie i wtedy się minimalizuje to rogowacenie mieszkowe. Też bywa ta choroba zlokalizowana na twarzy. Wtedy jest połączona z takim no, nieładnym rumieniem, ale to jest na szczęście rzadkie.
Powiedziała pani choroba. Czy to jest schorzenie takie silne, tak dolegliwe?
Nie, właśnie to, co wspominałam, to jest zaklasyfikowane w chorobach skóry, ale to nie jest coś, co wpływa na nasz organizm w sensie samopoczucia, czy my jesteśmy bardziej chorzy, no tylko bardziej jesteśmy smutni, bo mamy defekt estetyczny.
Rozumiem. Często słyszy się pojęcie podrażnienia skóry, szczególnie chyba o tej porze roku, podejrzewam. To są zaczerwienienia, to są otarcia.
Tak, podrażnienie może być różnej etiologii. Może być spowodowane no właśnie otarciem. Lekko otrzemy skórę, mamy podrażnienie tej skóry, ale może być związane też z działaniem na przykład w lecie czy takich zewnętrznych czynników jak woda morska, jak piasek, jak słońce. No tutaj w przypadku słońca to już mamy oparzenie słoneczne, prawda? Możemy mieć, ale to wszystko, to podrażnienie to jest naruszenie takiej ochronnej bariery wodno-lipidowej skóry. Jeżeli jakieś czynniki, czy właśnie chemiczne, fizyczne, naruszą tą barierę skórną, no to wtedy mamy zaczerwienienie, suchość, złuszczenie, a nawet no, takie pogłębione zmiany skórne, jak na przykład egzemę czy wyprysk.
To są wszystko rzeczy, które można, o które można, że tak powiem, o pomoc w przypadku których można poprosić dermatologa, podejrzewam.
Tak, jak najbardziej, ale też możemy sami sobie pomóc codziennie stosując odpowiednie preparaty do mycia. Jeżeli jesteśmy w takim środowisku, które może spowodować podrażnienie, no to trzeba stosować nie zwykłe mydła, tylko na przykład syndety. Czy po umyciu rąk, czy ciała, czy twarzy odpowiednie kremy zastosować i wtedy minimalizujemy ryzyko, że będziemy mieć to podrażnienie. No, jeżeli już sobie nie dajemy rady, no to owszem, zapraszam do dermatologa.
No tak, w ten sposób dotarliśmy do pojęcia kosmetyki hipoalergiczne.
Tak, kosmetyki bardzo, bardzo taki powszechny temat. To są kosmetyki, które mają powodować mniej uczuleń kontaktowych. To jest takie założenie. To nie znaczy, że nie wyskoczy komuś alergia, jeżeli jest na dany składnik kosmetyku uczulony, tylko dużo jest zamieszania w terminologii tych kosmetyków. Zwykle, tak jak ja się spotkałam, to wśród pacjentów jest takie powszechne mniemanie, że kosmetyki takie hypoalergiczne to kosmetyki roślinne, ziołowe. To nie jest tak. Właśnie różne takie kosmetyki, które mają dużo roślin, ziół, one właśnie no, mogą mieć różne olejki eteryczne, które właśnie uczulają. Czyli kosmetyki hypoalergiczne to są takie, które mają bardzo zawężony skład i te substancje, które są w nich stosowane, są uznane za substancje, które jak najmniej uczulają.
Pani jest autorką książek Medycyna estetyczna i kosmetologia, nawet taka miła w kolorystyce okładka. Czy tutaj zawarte są informacje na temat tego, jak postępować, żeby na przykład dbać prawidłowo o skórę?
Tak, poniekąd. Oczywiście to jest książka, która opisuje różne aspekty medycyny estetycznej i kosmetologii, ale też zawarłam w tej książce elementy właśnie o kosmetykach, które są hypoalergiczne, jak pielęgnować na przykład skórę wrażliwą, suchą, trądzikową.
Także podrażnioną?
Także podrażnioną, bo może mieć skórę trądzikową, która teoretycznie jest tłusta, taka odporna na wszystkie czynniki zewnętrzne, ale my ją sobie podrażnimy, stosując na przykład za dużo leków miejscowych, przeciwtrądzikowych, plus dodatkowo jakieś kosmetyki przeciwtrądzikowe. I wtedy okazuje się, że mamy skórę podrażnioną, odwodnioną, nadal tłustą, ale odwodnioną z takim właśnie uczuciem suchości, ściągania. To nie wszyscy wiedzą, co to jest za uczucie, ale takiej za małej skóry. I wtedy właśnie to jest problem ze złym doborem kosmetyków i zbyt częstym stosowaniem leków przeciwtrądzikowych.
Druga książka, którą przyniosła pani ze sobą do studia, a która jest także pani autorstwa, to Kosmetologia ciała.
Tak, to jest pod moją redakcją. Ja tam popełniłam parę rozdziałów. To jest praca zbiorowa pod moją redakcją. No, bardzo istotny temat kosmetyki, kosmetologii ciała, prawda? Trochę w naszym klimacie, szczególnie w zimie, niedoceniany, ale na pewno w lecie tutaj wraca temat, przynajmniej późną wiosną. Wszyscy zaczynają się interesować tym tematem.
Tak, tak samo jak zaczynamy się interesować w porze jesiennej starzeniem się skóry i w ogóle odmładzaniem. To jest taki właściwie prawie już kanon zachowań. Ja na koniec chciałem zapytać o rzecz następującą. Byłem niedawno w Turcji, gdzie w kilku miastach, powyżej pół miliona chyba każde, no dosłownie na każdym rogu adnotacja, informacja, tu klinika estetyczna, tu klinika chirurgia, angielski, niemiecki dawało się zrozumieć. I skojarzyło mi się to z niedawnymi wydarzeniami, z niedawnymi tragediami, do jakich doszło, bo zdaje się, że te zabiegi są szczególnie tanie właśnie w Turcji. No i tam między innymi 3 miesiące temu chyba zmarła kobieta, której zmniejszano piersi. To chyba była francuska. Jakaś Polka chyba pół roku temu miała też problemy z kolei z poprawami urody podbródka. No i takich przypadków ciągle niestety jest trochę. One często są na pierwszych stronach gazet i nic to nie przeszkadza nikomu, szczególnie osobom, które poddają się takim zabiegom.
Tak, to zależy gdzie, w której klinice zrobią zabieg, bo zarówno w Turcji, jak i w Polsce są kliniki lepsze, gorsze. W To muszą być na pewno przy takich zabiegach lekarze plastycy, chirurdzy plastycy. To nie mogą być osoby, które są tak z przypadku, bo nauczyły się jakiegoś zabiegu i wykonują ten zabieg, bo to, prawda, jest rentowne. Więc tutaj na pewno jak gdyby wskazówką jest sprawdzenie, kto, nie cenę, nie sprawdzamy ceny, owszem, tak, ale sprawdzamy kwalifikacje lekarza, który to wykonuje, bo ja też słyszałam o przypadkach, gdzie w ogóle nie lekarze wykonywali jakieś takie zabiegi no, bardziej inwazyjne, więc to jest w ogóle niedopuszczalne.
Najpierw, tak?
Owszem, nawet w renomowanych klinikach medycyny estetycznej, chirurgii plastycznej może się zdarzyć, że będzie jakieś powikłanie, bo to są zabiegi jednak chirurgii plastycznej, prawda? Ale taki lekarz ma po pierwsze wiedzę, jak wyjść z jakiejś sytuacji zagrożenia życia, sprzęt, leki. Czasami zdarzało się, że nie było po prostu takiej opieki pooperacyjnej odpowiedniej u osób, które poddawały się takim zabiegom. Więc to jest całość i kto wykonuje, gdzie się wykonuje, cała otoczka właśnie takiej pooperacyjnej opieki. Bo też proszę sobie wyobrazić, że nie wiem, pacjentka wykonuje zabieg powiększania biustu i od razu wylatuje do Francji. Nie wiem, jak akurat, jaki był przypadek tej pani, ale być może wsiadła do samolotu i odleciała następnego dnia. My nie wiemy.
No tak, przeciążenia na przykład.
Tak, więc to musi być taka turystyka medyczna musi być też z sensem robiona, bo no nie można na przykład pacjentki od razu na drugi dzień gdzieś wypuścić na drugi koniec świata samolotem i nie mieć nad nią opieki.
To na koniec ostatnie pytanie. Panie doktor, czy dobrze obserwuję, że coraz mniej jest już działań typu chirurgia bezpośrednia w postaci zabiegu, a coraz więcej jest działań pośrednich jakby, czyli takich mniej inwazyjnych, a jednocześnie też niezmiernie skutecznych, no bo przecież widoczne są efekty.
Tak, no i tutaj nastąpił tak ogromny postęp medycyny estetycznej, że my możemy naprawdę dbając o skórę, robiąc zabiegi takie biostymulujące, rewitalizujące skórę, spowolnić efekty starzenia. Więc na pewno ta potrzeba robienia zabiegów chirurgii plastycznej zmniejszyła się Bardzo, ze względu właśnie na ogromny postęp różnych technik, czy iniekcyjnych, czy laserowych w medycynie estetycznej.
Nasz gość, pani doktor Kamila Padlewska. Żal, że tak krótko o tak ważnych sprawach rozmawialiśmy, ale mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze się spotkamy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio Płock FM.